Hej, ja jestem Dominik, to jest kolejny odcinku na moim kanale i dziś, słuchajcie, znowu mamy odcinek z serii Cały dzień jem tylko w jednym miejscu. Ostatnio był Starbucks i bardzo wam się spodobał, więc teraz przyszedł czas na, uwaga, McDonald's! Dlatego ubieram się na czerwono. Ze względu, iż teraz premierę będzie mieć Drwal, generalnie już miał jeden klasyczny wczoraj, to wiem, że o McDonaldzie będzie głośno, więc postanowiłem, że jeżeli mam gdzieś jeść w jakimś fast foodzie przez cały dzień, to chciałbym to zrobić właśnie najpierw z McDonaldem. Ale jeżeli taki odcinek wam się spodoba i będziecie chcieli więcej odcinków, że cały dzień jem w konkretnym miejscu, to piszcie w komentarzu, jakie ma być kolejne miejsce. No i zostawiajcie 10 tysięcy łapek w górę, to wtedy od razu biorę się i nagrywam właśnie taki odcinek. Dobra, moi drodzy, jedziemy sobie na śniadanko! Także słuchajcie, mam swoją ulubioną rzecz na śniadanie w McDonaldzie, jestem mega podekscytowany, że dzisiaj to zjem, ale kurde, mam dwa problemy. Pierwszy, muszę wam się przyznać, że rzadko jem śniadanie w McDonaldzie i to nie dlatego, że mi nie smakuje, bo ja naprawdę mam tam jedną ulubioną rzecz, którą mógłbym jeść codziennie, ale śniadania są do 10:30, a ja mam kurde problem z tak wczesnym <laughs> ogarnianiem się, żeby pojechać do Maka po śniadanie. Jakby teraz i tak jest nieźle, bo wstaję między 8 a 9, ale ostatnio miałem tak zły okres, że ja wstawałem o godzinie 10, 11 i ja nadal byłem niewyspany. To było straszne. Naprawdę to było straszne, więc dbajcie w ogóle o zdrowie psychiczne, bo to jest naprawdę bardzo ważne i to było też związane z tym. W każdym razie już jest lepiej, wstaję wcześniej, ale nadal nie wiem, co się stało, bo kiedyś wstawałem 7 bez budzika. I wish, żeby teraz tak było. Także pierwszy problem to ta oferta śniadaniowa do 10:30, ale teraz jest drugi problem. Dziś wstałem wcześniej, ale ogarniałem już serię świąteczną, ponieważ będą też vlogi, będzie vlogmas i będą też challenge, więc będą 3 filmy w tygodniu, ale to dowiecie się wszystkiego później. W każdym razie zacząłem ogarniać vlogmas i nie ogarnąłem, że już jest po 10. I słuchajcie, w tym momencie do McDonalda mam 9 minut, a jest 10:20, co oznacza, że będę minutę przed zamknięciem oferty śniadaniowej, a widzę przed sobą korek. Jak nie zdążę, to naprawdę będzie mi <laughs> strasznie przykro, ale tak strasznie przykro. Więc miejmy nadzieję, że się wyrobię. Robię co w mojej mocy, ale w sumie to jadę w korku, więc widzimy się już pod McDonaldem. Moi drodzy, udało się, 4 minuty przed końcem jesteśmy. Jakoś dziwny mam kadr, ale już trudno, muszę zamówić, tak? Dzień dobry, ja bym poprosił tosta z serem i bekonem. Dwa razy i herbatę zimową. Jezus, zdążyłem. Słuchajcie, nie dość, że zdążyłem po tosta i jestem szczęśliwy, bo misja jest udana, to jeszcze dzisiaj piękna pogoda, słońce świeci, wow. Dobra, słuchajcie, czekam na odbiór, biorę swoje zamówienie i jedziemy do domu jeść śniadanie. Dobra, słuchajcie, dojechałem do domu, mam moje zamówienie, czyli tutaj herbata zimowa z jabłkami i te dwa tosty. W ogóle sprawdźmy, jak ta herbata smakuje. Ja kiedyś chyba ją piłem, ale ona jest tylko właśnie w okresie takim zimowym, listopadowym, grudniowym, więc dawno jej nie próbowałem. Ojejku, ale ona jest pyszna. Ale przejdźmy do najważniejszego, słuchajcie. O my g. Spójrzcie na tego tosta. Tu jest bekon, tu jest ser, tu jest po prostu wszystko. I ta bułka, ona też jest przepyszna. Jemy. To jest obłędne, to jest 10 na 10. Mam jeszcze jednego, więc idę spokojnie dojeść. Widzimy się później.
Kochani, jedziemy na drugie śniadanie i na drugie śniadanie, słuchajcie, znalazłem coś fajnego na TikToku. Znalazłem TikToka, w którym, słuchajcie, biorą szejka waniliowego i do niego wlewają espresso, więc teoretycznie macie kawę i taki trochę deser, przekąska, no bo szejkiem da się w sumie napchać i najeść, więc to będzie moje drugie śniadanie, idziemy sprawdzić, czy to w ogóle będzie dobre. Słuchajcie, nasze drugie śniadanie wychodzi aż 17 zł. Kinda fancy. Patrzcie, jestem numer 1. Słodko. Dobra, słuchajcie, robimy to boskie połączenie, więc biorę szejka, jest waniliowy, żeby nie było, i mamy espresso. Wlewamy espresso do środka. Poczekam sekundę, aż się trochę rozpuści, żeby łatwiej było wymieszać i mieszamy słomką. No słuchajcie, miesza się całkiem nieźle. Już jest prawie całe wymieszane. Szkoda, że kubki nie są przezroczyste, by bardziej to było widać, a kiedyś były chyba szejki przezroczyste. W każdym razie próbujemy. Smakuje po prostu jak kawowy shake, ale idealny na drugie śniadanie. Nie wiem, czy się tym najem, ale na pewno napełnię. Będę robić to częściej, bo naprawdę jest super, więc lifehack z TikToka approved. Teraz słuchajcie, tak samo jak w odcinku ze Starbucksem, tak samo w odcinku w McDonaldzie, jedziemy oglądać dom, żeby nie być bezdomnymi ludźmi, więc widzimy się po obejrzeniu domu i pojedziemy sobie wtedy na obiadek. Słuchajcie, chyba mamy pozytywne informacje, nie będziemy bezdomni. Chyba się to udało.
Możliwe.
Możliwe, jeszcze nie wiadomo, ale mamy pozytywne, wiecie, wrażenie.
Tak.
Idziemy teraz, słuchajcie, na obiad, który zjemy sobie w McDonaldzie w sumie w centrum, na Świętokrzyskiej, tam gdzie kiedyś nagrywałem w ogóle współpracę, więc bardzo fajnie.
Tak.
I będziemy jeść drwala. No bo co można zjeść na obiad? No burgera, a jak burgera, to drwala, jak już jest dostępny, bo ja kocham drwala. Dobra, Kasiu, co byś chciała?
Nastąpiła zmiana planu.
Chcesz drwala? Ty też chcesz drwala?
Nie, ja chcę cheeseburger.
Co?
<laughs> Ja jestem fitnesserą.
Paweł chciał się pochwalić boskim polarem.
I jabłka, iście jesienny polar.
Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Kochani, mamy piknik, ale kontrolowany w samochodzie, żeby było ciepło. Więc mam tutaj drwala. Uwaga, prezentuję. Słuchajcie, o Jezu, kocham drwala. Dajcie znać, kto też wyczekuje zawsze rok na drwala. Ale słuchajcie. <gasps> I mamy oczywiście napój gazowany Coca-Cola. Uwaga, będę konsumować. Ten kotlet serowy, ten sos i ta bułka z serem, to jest cudowne połączenie, to jest niebanalne, to jest wyśmienite.
Daj spróbować go.
To jest najlepszy burger, jaki istnieje. Ma mało warzyw, dużo mięcha i sera, to co lubię. To jest totalnie burger dla mnie, naprawdę. Tak, w ogóle jeszcze w Mediolanie jest taki burger, który ma dosłownie mięso i bekon przełożone i nic więcej, żadnych warzyw. To jest mój ulubiony.
Ser.
I ser. No, to jest mój ulubiony. Paweł się śmiał, że to właśnie taki burger dla mnie, bo nie ma warzyw.
Zero warzyw tam jest, to jest niesamowite.
Mam nadzieję, że jak jest w Mediolanie, to kiedyś go wprowadzą w Polsce. Będę go zamawiać codziennie. Drwal pyszny. Także my dojemy i widzimy się później przy podwieczorku. Słuchajcie, wróciliśmy do domu, trochę ogarnęliśmy rzeczy, w sensie pomyśleliśmy, co można posprzedawać, a co nie, do nowego domu. W każdym razie Kasia i Paweł twierdzą, że są najedzeni, że nie będą nic jeść, a ja? Ja myślę o deserze. Więc słuchajcie, pokażę wam coś fajnego. Znalazłem na TikToku kiedyś taki trend, teraz wam się gdzieś tutaj wyświetli, gdzie ludzie zamawiają lody śmietankowe w wafelku, do tego dorzucają ciastka i jeszcze polewę czekoladową. I to wszystko mieszają, no i mają pyszny deser, więc stwierdziłem, że chcę koniecznie to przetestować i jedziemy właśnie teraz do McDonalda, żeby zamówić wszystkie potrzebne nam rzeczy.
Dzień dobry, ja bym poprosił ciastko z kawałkami czekolady. Najlepiej dwa, jeśli są. Poprosiłbym 4 razy lody śmietankowe i pytanie, czy możemy polewę czekoladową oddzielnie wlać w jakiś kubeczek czy cokolwiek. Tylko żeby, jeżeli możemy te lody w wafelku, to by było super.
O nie, nie ma, w ogóle wycofali.
O nie, no dobra. To jeszcze bym poprosił jednak jeszcze jedno ciastko z czekoladą i mamy to.
Zgadza się?
Zgadza się.
Zapraszam.
Dziękuję. Mam już wszystkie nasze produkty, jestem podekscytowany, bo będziemy robić sami deser. Co prawda jest jeden problem. Otóż pan mi powiedział, że nie sprzedają już od dłuższego czasu lodów w wafelku, a tamte były w wafelku i ten wafelek, kurde, no dużo by dał smaku i był taki chrupiący i w ogóle, więc nie do końca nam wyjdzie ten trik, bo w Polsce niestety już nie mamy wafelka, no ale cóż. I oni generalnie robili to tak, że wkładali i wtedy miksowali z wafelkiem, a my musimy to wydłubać. No ale o, wyszło. To jeden. Teraz na to kładziemy ciasteczka, co prawda oni też mieli trochę inne, bo w Stanach są chyba inne w tym McDonaldzie. W każdym razie jest czekoladowe ciastko. Dobra, i teraz musimy to zmiksować. Słuchajcie, wygląda to trochę jak lody w ogóle o smaku Oreo, bo tak to się prezentuje ładnie. Mam całe ręce w czekoladzie, ale trudno, ponieważ właśnie teraz musimy dodać czekoladę. No i słuchajcie, nadszedł ten czas, kiedy musimy to przetestować, więc uwaga. Ja generalnie uwielbiam lody śmietankowe z Maka. Do tego to ciastko, ono jest takie mięciutkie i ta czekolada. Omygy. To jest trochę teraz już jak McFlurry, bo jest i polewa, i jeszcze coś chrupiącego. Lifehack z TikToka, totalnie zaliczony, jest przepyszne, ale gdyby był wafelek, to to by było jeszcze lepsze. Naprawdę. Słuchajcie, siedzę sobie w studio i stwierdziłem, że może czas, żeby zamówić kolację, bo jest godzina 20:34 i też lepiej nie jeść nic na samą noc, więc może coś zamówię, bo szczerze mówiąc nie chce mi się jechać do McDonalda teraz. Ale w sumie zamawiać tylko łódeczki to też bez sensu, więc może ja po to pojadę. Teraz mam problem. Dobra, stwierdziłem, że podejdę do tego rozsądnie i nie będę zamawiać łódeczek samych ziemniaczanych za 15 zł, w sensie z dostawą za 15 zł nie będę ich zamawiać, bo się to nie opyla, więc po prostu podjadę, bo mam do tego maka z 4 minuty. Wiem, to jest blisko i mogłem to od razu zrobić, ale jakoś tak nie chciało mi się wyjść, więc stwierdziłem, że zamówię. Nieważne. Lenistwo czasami takie jest, że trzeba płacić, ale dzisiaj nie jestem leniwy. Zmieniamy kapcie na porządny czerwony obuw. Ach, i ruszamy. Ręko, ręko gadżeta, odpal tą furę. Jedziemy. Jazda nocą samemu w aucie, nie ukrywam. Jest to fajne i kiedyś lubiłem sobie tak po prostu jeździć bez celu i włączyć sobie muzyczkę i jazda. Także w sumie może i dobrze się ruszyłem trochę z tego domu i że podjadę po te jedzonko. Tak. I trochę się rozbudziłem, bo już mnie muliło strasznie. Więc dobrze, bo ja dzisiaj jeszcze mam zamiar coś spakować w domu, bo jak już wybraliśmy prawie dom, to trzeba zacząć się pakować. Słuchajcie, mamy bardzo dużo rzeczy. Dobra, jedziemy. Dobra, słuchajcie, idę zamawiać. Już prawie jestem na miejscu. To będzie chyba moje najmniejsze zamówienie w życiu. W każdym razie sos śmietanowy, łódeczki Dodaj i gotowe. Dobra, słuchajcie, mamy to. Dobra, mam już swoje zamówienie, jestem w domu i słuchajcie, idą do mnie moje łódeczki. Ja w ogóle te łódeczki jadłem chyba <laughs> przedwczoraj i powiem szczerze, że ja je uwielbiam. Są super chrupiące, są słone i do tego sos czosnkowy, idealne połączenie. W każdym razie patrząc na cały dzisiejszy dzień, trochę się obawiałem, że będzie mi, wiecie, że ciężko czy coś i w ogóle, ale <laughs> szczerze, nie było mi w ogóle. Był super dzień, naprawdę. Największym zaskoczeniem chyba i tak są dla mnie, słuchajcie, te trendy z TikToka, bo i kawa z shake'iem była przepyszna i ten deser był też obłędny i to są rzeczy, które będę praktykować chyba częściej, bo naprawdę mi one na maksa smakowały i fajnie, że ktoś w ogóle wpadł na takie połączenia. Także teraz dojadam kolację, ale muszę wam powiedzieć, że cały dzień jedzenia w McDonaldzie był super dniem i żałuję tylko, że nie wziąłem sobie czegoś do picia do kolacji, bo totalnie o tym zapomniałem, a herbata zimowa, którą piłem na śniadanie, była naprawdę obłędna. Ale dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek i dajcie znać, czy chcecie więcej takich i widzimy się we wtorek. Bye!